To musi być Dobrowo, ta wieś z kontraktu. Tylko coś tu cicho. Ani żywej duszy. Tu stało się coś złego. I to zanim przyszły trupojady. Ciało poszarpane przez trupojady. Nie sposób stwierdzić, co go zabiło. Bogato tu, zwłaszcza jak lewego.
Głowa Leszego.
Urżnięta ostrym nożem. No proszę. Zdaje się, że ktoś mnie ubiegł. Rany od miecza. Rany cięte, płytkie, ale wszystkie w tętnice. Rygiel pęknięty w pół. Krew wymieszana z czymś jeszcze. Alkohol, tęgoskór i tojad.
Jakiś eliksir.
Ręka ucięta powyżej łokcia jednym ciosem. Widły. W ścisku niebezpieczna broń. Sumiasty wąs, pulchne policzki. Ktoś ważny. Zginął od rany kłutej. Ostrze przeszło między żebrami, prosto w serce. Ma coś w ręku. Łańcuszek. Srebrny. Zerwał go komuś. Dziwne to wszystko. Może we wsi znajdę jeszcze jakieś ślady. Ostrze weszło od tyłu, między kręgi. Przecięło rdzeń. Nie mogła się ruszyć. Wykrwawiła się. Pierwsze cięcie w tętnicę szyjną, drugie w udową. Umarł szybko, nie bronił się. Hej, stój! Zaraza! Laleczka i ślady dziecięcych stóp. Spokojnie, nic ci nie zrobię. Spokojnie, mała. Chcę tylko porozmawiać.
Zostaw mnie! Morderca! Morderca!
Coś ci się pomyliło, ja...
Też masz kocie oczy, jak on!
Jak kto?
Jak tamten! Jak tamten, co wszystkich pozabijał!
Miał dwa miecze? Nosił je na plecach?
Nic ci nie powiem! Idź stąd, idź stąd!
Hmm, to twoja lalka, prawda?
M- moja.
Ma jakieś imię?
Pan Biegusek.
Nawet ładnie.
Oddaj mi go. Proszę.
Pan Piegusek raczej nie przyda mi się na szlaku. Weź go, proszę. To jak? Może jednak opowiesz mi, co tu się stało. To dla mnie ważne.
No, w lesie zalęgło się licho i straszyło, więc wujek Sobiemir powiedział, że trzeba wezwać Wiedźmina. I przyszedł taki jeden, całkiem jak ty, tylko jakoś źle mu z oczu patrzyło. Przyniósł łeb licha, ale wujkowi Sobiemirowi coś się chyba nie podobało. Ba bar bardzo na siebie krzyczeli. No, no a potem poszli do stodoły i... i... i tam...
Ciii. Reszty się domyślam.
Mnie puścił, ale nie wiem dlaczego. A potem poszedł tam, w stronę kręgu, gdzie zanosimy dary bożkom. Ja, ja schowałam się w stodole i znalazłam to. Leżało w sianie.
Szkoła kota. Dziękuję. Bardzo mi pomogłaś. Co teraz z tobą będzie? Masz tu jakąś rodzinę?
Ciocie w Rudniku.
Zaprowadzę cię do niej, ale najpierw muszę się zająć tym złym panem. Nigdzie nie odchodź i nie rób hałasu, rozumiesz? Trzymaj się, mała. To musi być ten kamienny krąg. Warto się rozejrzeć. Ślady stóp, ledwo widoczne. To musi być on. Odcisk dłoni. Krew. Trzymał się za ranę, poślizgnął, potem oparł, żeby złapać równowagę.
Drugi Wiedźmin. No, no. Świat jest mały.
Chyba coś zgubiłeś.
Fatygowałeś się taki kawał, żeby zwrócić mi medalion? Dzięki. Solidarność cechowa wciąż żywa.
Mm, ale cechowa reputacja ma się już gorzej. Ludzie nam tej masakry nie zapomną.
Wypadek przy pracy. Każdemu może się zdarzyć. No, czego jeszcze chcesz?
Najpierw chcę porozmawiać, a potem się zobaczy.
Siadaj zatem.
Postoję. No dobrze. Co się stało w Dobrowie? Mów.
Dobrze wiesz, co się stało. Zgadnij, ile chcieli mi dać za tego leszego. No, zgadnij.
Nie jestem w nastroju na zagadki.
Od początku wyglądałeś mi na sztywniaka. Dwanaście. Rozumiesz, bracie? Dwanaście pierdolonych koron. Tyle to mnie kosztowały składniki na eliksir.
A na ile się umawialiście?
Kilka razy więcej oczywiście. Ale kiedy przyszło do płacenia, wiesz jak to jest. Mój ściewy, dziadki głodne, wojna. Wola Boga, zmiłujcie.
Brzmi znajomo, ale to nie powód, żeby zabić.
Jeszcze nie skończyłem. Powiedziałem, że nie zmiłuję, że jak nie zobaczę swojego złota, zatęsknię za Leszym. <laughs> Miny im zrzedły. Sołtys w końcu ustąpił. Nie nerwujcie, panie Wiedźmin. Schowali my z kumami złota w stodole, żeby baronowe wojska nie pokradli. Oczywiście, zaraz wszystek zapłacimy. No i dałem się nabrać. Jak dziecko. Jeden mnie zagadał, drugi wbił widły w plecy.
Więc postanowiłeś wyrżnąć całą wieś.
A ty co byś zrobił? Posłał wojewodzie pismo ze skargą? Powiem ci, zdenerwowałem się wtedy, ale tak porządnie. Przywykłem już do tego, że marnie płacą, że oszukują, że wpierw błagają o pomoc, a potem plują na twój widok. Ale zabić, żeby oszczędzić parę koron? Ja mam takich skurwysynów chronić? No to wyjąłem stalowy miecz i schowałem go dopiero, jak ziemia była śliska od krwi.
A czemu oszczędziłeś tę małą dziewczynkę?
Bo... <laughs> Nieważne.
Gdyby było nieważne, to bym nie pytał. Mów.
Przypominała mi siostrę. Taką ją zapamiętałem, nim zabrali mnie do szkoły kota.
Co z nią?
Umarła jakieś dziesięć lat temu. Ze starości. No, tośmy sobie pogadali jak Wiedźmin z Wiedźminem. I co dalej?
No cóż, nie mnie cię oceniać.
I co, tyle? Nie będziesz prawił morałów, żądał obietnic poprawy?
Ludzie nazywają mnie rzeźnikiem z Blaviken. Nie bez powodu. Wiem, jak jest. Czasem po prostu lecą głowy.
Czekaj. Nie będę takim fiutem jak ci chłopi. Należy ci się nagroda. Masz, weź to. Na miarę na moją skrytkę. Weź stamtąd co chcesz.
Dziękuję.
Nie, to ja dziękuję. Powodzenia na szlaku, wilku.
Wróciłeś! A, a już myślałam, że nie wrócisz, że on też ci zrobił krzywdę.
Nie, nie zrobił. Nie musisz się już go bać.
To zaprowadzisz mnie do cioci? Tu... to jest strasznie.
Pewnie. Chodźmy.
A... a może weźmiesz mnie na barana?
Mm, jeśli obiecasz, że nie będziesz mnie ciągnąć za włosy,
Obiecuję.
no to wskakuj.
Ciociu! Ciociu Ludko!
Miłka, a co ty tu robisz, niecnoto?
Ja... ja... Bo... U nas we wsi... Tam... Tam nikt...
Ja wszystko wytłumaczę. Idź tu na bok i pobaw się chwilę, dobrze? W Dobrowie była masakra. Nikt nie przeżył. Nikt. Poza małą.
Bogowie, co się stało? Bandyci ich napadli?
Nie, to był inny wiedźmin. Sprowokowali go.
Prawdę o was mówią, żeście mordercy bez serca, okrutnicy.
Nie wszyscy. Zaopiekujesz się nią?
Po prawdzie, lepiej, żeby się z wami została.
Zaraz. Wpierw wyzywasz mnie od morderców, a teraz chcesz mi oddać dziecko?
U was przynajmniej nie będzie o pustym brzuchu chodzić. Mam czwórkę wnucząt. Była szóstka, ale zeszłej zimy żeśmy dwójkę pochowali. Na zupie z kory ciężko wyżyć.
Weź te pieniądze. To na jedzenie. Jeśli tu zajdę i zobaczę, że wódkę pijecie.
Ile koron! Niech wam bogi dziękują, panie Wiedźmin. Niech was mają w opiece.
Czas na mnie.
Już? Ale... Ale czemu?
Taki los Wiedźmina. Zawsze w drodze. Zawsze na szlaku.
Ale odwiedzisz mnie tu kiedyś?
Może. Trzymaj się, mała.
Miłka, chodź, kupimy trochę mąki. Ciocia zrobi podpłomyków. Hmm? A co ty na to?
To musi być kryjówka Getana. Zobaczmy, czego używają wiedźmini ze szkoły kota. Mglak, gul, baba cmentarna. Ciekawe, czemu nie oddał trofeów. Może wtedy też próbowali go oszukać.